Dobry wieczór, kochane dzidzie. I jak zawsze nie wiem, czy dobry wieczór, czy dzień dobry, czy dobre rano, ponieważ jak zawsze nagrywam to kiedy indziej niż wy to oglądacie, bo jak zawsze zapomniałam, że to jest YouTube. Może się kiedyś do tego przyzwyczaję. Ten program nazywa się Grilowanko i w tym programie, jak zawsze, zgrilluję dla was dwóch polityków, żebyście wiedzieli, co w trawie piszczy. Czołówka! W grillowanku wrzucamy na ruszt kolejnych polityków. I zaczniemy od poziomu zupełnego zera. I Państwo już wiedzą, od kogo zaczynamy. A ja zaglądam w notatki, żeby powiedzieć Państwu to, co sobie zaplanowałam, a nie powiedzieć Państwu jakiś głupot, ponieważ przypominam serdecznie sobie, Państwu i wszystkim innym, że jestem rzetelną dziennikarką. Twardszy niż prezydent, znany wszystkim e, bliżej, tym, którzy są oczywiście niezainteresowani polityką, dzięki znanemu influencerowi,
Przestań mi, kurwo, rodzinę prześladować!
który kazał mu nie prześladować. Człowiek, który pierwszy lansował to, że zero jest atrakcyjne. Był pierwszy przed Stanowskim. No co poradzę, no jakby dzisiejszym tematem e, głównym w naszym grillowanku będzie osoba pana Zero, osoba pana Ziobry, byłego ministra sprawiedliwości, byłego prokuratora generalnego i byłego człowieka robiącego wielkie hajsy na naszym wspaniałym kraju. Dowiedzmy się, dlaczego jest grillowanym.
Bo będzie tak miękiszon, aktor o fujarach, wielki człowiek, niezłomny, potężny. Dobrze.
Rozmawiamy dzisiaj o osobie, która w polskiej polityce osiągnęła bardzo dużo, zagroziła Kaczyńskiemu, zagroziła wszystkim i sobie zresztą też. Człowiek niezłomny, jak sobie zapisałam, człowiek potężny, człowiek za swojej kadencji władający Ministerstwem Sprawiedliwości, prokuraturą i Funduszem Sprawiedliwości. Człowiek, który nie pozwalał innym być miękiszonami, a sam zapowiedział, że życzy sobie, by aktualny rząd nie był wobec niego fujarami. Zobaczmy, co z tego wyniknęło. Były minister sprawiedliwości w rządzie... Czyim rządzie? W rządzie tego, jak on się tam nazywał? W rządzie Mateusza Morawieckiego. Człowiek stworzywszy własną partię, połączył się z inną partią i mówimy o nich jako o całej tamtej prawicy. Bardzo, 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 bardzo to dla Państwa e, spłyciłam. Macki Zbigniew Ziobro rozłożył swoje tak szeroko, tak daleko i tak zamaszyście, że aż dostał po nich cap, cap, cap.
No, kozaczył, świrował, szalał i myślał, że ujdzie mu wszystko na sucho. Aż tu nagle w zeszłym tygodniu narzeka nam przed swoim domem, że do wszystkich jego nieruchomości, w których spodziewano się go zobaczyć, weszły służby, by skontrolować sytuację związaną właśnie z Funduszem Sprawiedliwości i Fundacją Profeto, w której... I musimy zrobić cięcie, bo muszę doczytać. Sytuacja jest tak napięta, tak intensywna i tak yy, niewiarygodna, wiarygodna, wiarygodna, wiarygodna. Ja tu mam lustro w ogóle, nie mam już drugiej kamery, mam lustro. Wiarygodna jest, niewiarygodna. Coś widzę i się patrzę na siebie. Jestem bardzo zażenowana tym, co słyszę i co czytam i co wam mówię. <laughs> Dramat. Herbatka. W każdym razie, drodzy Państwo, muszę posiłkować się innymi dziennikarzami rzetelnymi. W tym momencie będę cytowała dla Państwa T V N dwadzieścia cztery kropka P L, gdyż ich nagłówek na ten temat zawiera w sobie wszystko, czego chcemy się dowiedzieć. Czyli mm, zaczynam cytacik. Siedem osób już usłyszało zarzuty. Trzy, w tym ksiądz Michał O., zostały tymczasowo aresztowane na trzy miesiące. Zarzuty dotyczą wypłaty sześćdziesięciu sześciu milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości dla Fundacji Profeto. Już Państwu tłumaczę, o co chodzi. Nasz antymiękiszon, nasz człowiek walczący z fujarami, nieprzejednane zero Ziobro, zwyczajnie rozparcelował sześćset sześćdziesiąt... Poniosło mnie, chociaż cholera wie, sześćdziesiąt sześć milionów polskich złotych z Funduszu Sprawiedliwości. Przypominam, Fundusz Sprawiedliwości miał być dla sprawiedliwości osób poszkodowanych niesprawiedliwie. No niestety pieniążki postanowiły być rozparcelowane zupełnie inaczej i poszły do fundacji, która tworzyła Hmm, coś dziwnego, jakiś budynek, jakieś wielkie centrum, które tworzył ksiądz Michał O. i jego fundacja e, Profeto oraz inne osoby, których tutaj nazwisk wymieniać nie muszę, nie mogę i nie chcę, ponieważ nie wiem, czy mogę, czy nie mogę, czy są skazane, czy nie. Sytuacja jest w toku. Dowiedzmy się zatem więcej. Fundusz Sprawiedliwości, jak już wiemy, jak już powiedziałam, powtarzam się, miał być dla Polaków, a był dla wybranych. Fundacja i Ziobro i Fundusz Sprawiedliwości postanowili stworzyć sobie, moim zdaniem, drugą telewizję Trwam. Oni zaczęli te pieniądze rozparcelowywać po to, żeby stworzyć sobie nowe centrum medialne, po to, by promować się i robić swoją własną propagandę, czyli niesnaski na prawicy trwają już od dawna. I za to właśnie dzieje się imba. Za to właśnie grillowany jest Ziobro i przez to właśnie mówi, że tak być nie może. Oczywiście, no tak być nie może, no bo... <laughs> No co ja poradzę. No ktoś mu wjechał na chatę, no. Służby wjechały mu na chatę, ponieważ okazało się, że trzymał w domu nielegalnie dokumenty, których nie powinien był trzymać i do których wgląd powinny mieć osobę. Osobę.
Do których powinny mieć wgląd osoby, które interesują się sprawą i w naszym imieniu wyjaśniają ją i rozgl... wyjaśniają ją i rozliczać będą nasze podatki, bo przypominam Państwu, musimy je tutaj płacić po to, żeby nam było lepiej, przyjemniej, ale pan Zero stwierdził, że coś innego, z jakimś księdzem się dogadał i porobili swoje rzeczy. Zaglądam sobie tutaj, chyba przybliżyłam sytuację, przybliżyłam, tak, że pan Zero, że miękiszony, że yy, proszę nie być fujarami, żeby go w końcu skazać, bo on był taki pewny, że go nie skażą, a jednak go skażą. No mam nadzieję, nie wiem, zobaczymy. Yy, pan ksiądz, yy, fundacja, maglowali sobie milionami polskich złotych yy, i na to wszystko nowy rząd powiedział chyba basta i trzeba to rozliczyć i wjechali na wszystkie posesje, w jednej wyważyli drzwi, no i obrażony Ziobro mówi, że tak być nie może. Na co wspaniale odpowiedział mu jeden z liderów lewicy, Włodzimierz Czarzasty. Na pytanie, co sądzi o tym, na co żali się y, Zero, że wjechano mu na chatę, sam powiedział, że... Oddam głos może jednak osobie zainteresowanej, ponieważ wideo jest przepiękne.
Proszę pani, dobrze, że akurat mnie pani zadała to pytanie. Pan Ziobro powinien znać formy wejścia e, do domów. Dlatego, że za poprzedniego PiSu, jak PiS rządził dwa lata, to o szóstej rano za pana Ziobry e, weszły służby do mnie do domu. Położyły moją małżonkę na podłodze, córkę i syna na podłodze, mnie na podłodze, przystawiono mi pistolet maszynowy do e, głowy i powiedziano, że jak podu, położy, pod, podniosę głowę, to mi ją K odstrzelą. W związku z tym ja bym tu nie płakał za bardzo nad e, formami działania. Tak nawiasem życzę zdrowia, żeby była jasność. Jedno z drugim nie ma nic wspólnego, bo zdrowia życzę każdemu, bo to jest ważna sprawa. Ale, ale, e, ale tak naprawdę e, od kodeksu karnego e, nie ma zwolnień lekarskich.
No zgasił sytuację, jakby lepszej osobie pytania, dziennikarka czy dziennikarz, nie pamiętam. Jakby wiecie, nagrywam, nie oglądam, tak to coś tutaj wyświetla, to jest montaż, to jest YouTube, nie? Eee, no po prostu zwyczajnie powiedział, że no takie rzeczy się zdarzają, tak? Tak musi być i nie ma co płakać, nie ma co być miękkiszonem, panie Zero. Proszę robić swoje. Albo najlepiej nie. Trochę się zagotowałam, trochę mi się zrobiło gorąco, ale to dlatego, że to jest program Grilowanko. Piszcie w komentarzach, czy powiedziałam wszystko, czy chcecie się czegoś jeszcze dowiedzieć. E, zajmiemy się zaraz następną osobą.
Puh! E, drodzy Państwo, postanowiłam nie pastwić się nad Zerem, dlatego że pan Zero przeżywa swoją prywatną rzecz i ja nie lubię wchodzenia ludziom do życia, e, kiedy jest im nieprzyjemnie. Pan Zero narozpierdalał co swoje w tym kraju, aktualnie przeżywa swoje prywatne rzeczy, dlatego ten materiał został odrobinę ugładzony. Dowiedziałam się z ofu, że powinnam była mocniej przypierdolić. Z dobroci swojego serca nie przypierdolę. Mam nadzieję, że zrobi to praworządność w tym kraju. Następny news! Druga osoba grillowana dzisiaj, grillowana jest od bardzo dawna. Osoba ta zgrillowała się sama już nieraz, ponieważ występuje w mediach nie tylko jako osoba publiczna zajmująca się naszymi wspólnymi sprawami, występuje również jako osoba artystyczna, zaangażowana, rozwijająca swoje skrzydła. Mówię o Glapie Jastrzębiu, Jastrzębiu Glapie. Zapisałam sobie, że będziemy sobie teraz rozmawiać o powieści, noweli napisanej przez Życie na prawicy. Tytuł to Jastrząb Glapa i Trybunał Sprawiedliwości. Rozpisałam sobie, by streścić Państwu tę nowelkę w kilku rozdziałach. Rozdział pierwszy. Kim jest Jastrząb Glapa? Z ostatniej e, sytuacji grillowanka wiecie, że Jastrząb Glapa, jak cytuję pana prezesa, jest jego dobrym znajomym i się po prostu spotykają, omawiając sobie sprawy publiczne w prywatnych sytuacjach. Glapa oczywiście jest y, do dziś, po dziś dzień, jak to nagrywam, prezesem Narodowego Banku Polskiego i odpowiada za nasze, słuchajcie, pieniążki. To, że płacicie kredyty takie, a nie inne, w bardzo dużej mierze zależy od tego pana. Sytuacja stabilności bądź niestabilności naszej gospodarki i pieniążka również zależy od y, świetnego stand-upera, jakim jest y, Jastrząb Glapa. Drodzy Państwo, rozdział drugi. Działalność Jastrzębia. Narodowy Bank, Bank Polski, już powiedziałam. Stand-upy, już powiedziałam. E, czy, Ola, puścimy Państwu stand-up Glapy?
Dużo się wychowałem, bo uprawiałem różne sporty w męskim towarzystwie. Wiem, jakie siły się potrafią w mężczyznach wyzwolić, jak za dużo wypiją, prawda? Zapraszam do jedzenia kapusty kiszonej. <laughs> Bo wiedzą Państwo, że tam jest najwięcej witaminy C, ale to nieprzerwanie zachęcam do kiszonek. To polska klasyka jest. Potem, że chleb najtańszy pięć złotych kosztuje. Dlatego poszedłem do sklepu w pobliżu, bo normalnie żona robi zakupy. Dlatego paragon wziąłem i go mam.
Żonglował monetami, co y, wiemy, nie tylko wirtualnie, ale też pokazywał nam, że wybił nowe monety dla naszego kraju, jakieś takie pamiątkowe, pamiątka po Jastrzębiu. Zasłynął nasz Jastrząb również z tego, że okleił całą siedzibę Narodowego Banku Polskiego wielkim plakatem.
Raz jednym, raz drugim, raz trzecim, czyli powinnam była powiedzieć to w liczbie mnogiej, ponieważ mnogość tych plakatów była zatrważająca. One mówiły nam o tym, że inflacja nie jest duża, one mówiły na, nam o tym, że wszystko jest w porządku, jak każdy z nas, zaglądając do swojego Piterka, wiedział, że absolutnie nie. Co jeszcze robił Grapa? E, ogłaszał brak inflacji, mimo że była zatrważająca, e, zapowiadał e, spadki, a były wzloty, zapowiadał wzloty, a były spadki. No i napisałem sobie jeszcze inne takie. Ogólnie no fantastyczny polski stand-uper, chociaż ja nie jestem przekonana co do tego, że akurat stand-uper powinien być prezesem Narodowego Banku Polskiego i odwrotnie. E, trzeci rozdział. Czarne chmury nad Jastrzębiem. Po uzyskaniu dostępu do rządów, nowego rządu, mówiło się w kuluarach o tym, że Jastrzębia Glapę czekać będzie Trybunał Stanu. Mówiło się o tym dlatego, że facet, no, nagrabił sobie troszeczkę i Donald Tusk w kampanii wyborczej sam powiedział, że będzie tego faceta rozliczał. Na co wszystko oczywiście co? Rozdział czwarty, odsiecz ze strony Trybunału Sprawiedliwości. Zanim w ogóle został podany wniosek, zanim w ogóle oficjalnie powiedziano, że zupełnie niewykluczone, że Glapa będzie musiał odpowiedzieć za to, co się odwaliło, Trybunał Sprawiedliwości zawczasu, szybciej niż Duda ułaskawia, stwierdził, że nie, jakby ktoś chciał do Trybunału Sprawiedliwości kierować Glapę, to nie trzeba. Staram się to dla was streścić, a sytuacja jest naprawdę kuriozalna. Idziemy dalej. Uwaga, rozdział piąty. A więc tak będzie. Co znaczy, jednak będziemy się zbierać, my się nie będziemy zbierać, zbierze się Sejm i na Sejmie poddane pod głosowanie będzie, czy yy, Glapiński zostanie postawiony przed Trybunałem Stanu. Z matematyki bardzo prostej wynika, że raczej zostanie on postawiony przed Trybunałem Stanu, dlatego że yy, wystarczy ta większość, którą ma większość, yy, jak my to nazywamy, większość... Koalicja była opozycyjna, aktualnie koalicja rządząca. Tak, koalicja rządząca teoretycznie ma większość do tego, żeby Glapę przed sądem, yy, przed Trybunałem, przepraszam, Stanu postawić. I czytam sobie, drodzy Państwo, z jakiego niby, że powodu miałby on stanąć przed Trybunałem Stanu. Przed Trybunałem Stanu się staje. Nie jestem w stanie tego powiedzieć inaczej. Jestem? Pojawić się? Jakieś synonimy? Piszcie synonimy w komentarzach. Słuchajcie, cytuję e, oczywiście za T V N dwadzieścia cztery, nie, tym razem za Gazetą Prawną, Business Insiderem i money kropka p l. Przed Trybunałem Stanu chcą go postawić za to, że e, naruszył Konstytucję Rzeczypospolitej, nie dopełnił obowiązków e, i działał na szkodę państwa. Nie będę już tego rozwijał, tutaj strasznie dużo napisane, a już się naoglądaliście. Co ciekawe, żebym nie była jednostronna, napisane jest, że warto jednak zaznaczyć, że Trybunał Konstytucyjny nie jest jeszcze pewny, czy Glapiński stanie przed nim w stan oskarżenia. W pierwszej kolejności Trybunał musi zbadać, czy wniosek o powstanie, o, przepraszam, czy wniosek o postawienie go w stan oskarżenia jest zgodny z prawem.
Dowiemy się tego niebawem. Dopiero po tym pozytywnym rozpatrzeniu wniosku, no dla kogo pozytywnym, dla kogo pozytywnym, Trybunał może zdecydować o wszczęciu postępowania w sprawie oskarżenia Glapińskiego. Więc to nie jest przesądzone. Przesądzone jest, że będą typa grillować, dlatego pojawił się w grillowanku, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś o polityce. Piszcie mi, czy chcecie tego więcej, czy chcecie tego mniej. Ja przyznam szczerze, jestem zmęczona, ale ja jestem rzetelną dziennikarką. Ja dla Państwa zrobię fantastyczne newsy o polityce. Zgrillowaliśmy sobie dwóch polityków, owszem, dwóch polityków z prawej strony. Może zgrilluję kogoś z partii rządzącej. Ostatnio zrobiłam to z Szymonem Hołownią. Piszcie w komentarzach, kogo, kiedy i dlaczego grillować. A teraz zapraszam Was na wspaniałe wiosenne grillowanka. Jak zawsze zachęcam do niegrillowania y, żywych zwierząt. Martwych też nie. Dziękuję, zapraszam Was do prasówki. Prasówka już niebawem, albo już była. Ja nie wiem, jak ja to wrzucam. To się samo wrzuca. Dziękuję, że byliście ze mną. Ja jestem Bawunia, wy byliście gośćmi Grilowanka. E, lajki, suby, komentarze i dzwoneczki są absolutnie nieodzowne, gdyż jest to YouTube. Do zobaczenia, buziaczki, pa! Stay tuned politycznie. Tu się bardzo dużo dzieje.